Jakub Błaszczykowski, Jakub Wawrzyniak,
Tak spostrzega świat osoba zdrowa. A tak osoba głucha. W Polsce żyje około stu pięćdziesięciu tysięcy osób niesłyszących. Dla nich główną formą komunikacji jest język migowy, który dla osób zdrowych jest niezrozumiały. Dlatego osoby głuche najlepiej czują się w swoim otoczeniu. Wspólnie czują się silniej i pewniej, na tyle, aby razem zaśpiewać językiem migowym hymn Polski podczas ogólnopolskiej akcji Do hymnu, do reprezentacji.
To był główny powód, ale taki, naj, taki najbardziej to, to to, że ciągle hymn śpiewają osoby słyszące, głuchych nie widać, choć oni też potrafią to zrobić. No i taki był cel, żeby pokazać też bardziej, udowodnić osobom słyszącym, że oni też to potrafią zrobić i to zrobią. Oczywiście to też mobilizuje jakby inne, inne osoby głuche, które wstydzą się, boją się i, i jest im ciężko w tym uczestniczyć, ale myślę, że to będzie jakiś taki dobry początek, żeby, żeby, żeby to jakby rozkręcić bardziej.
Dla samych głuchych zamiganie Mazurka Dąbrowskiego było wyjątkowym, ale niełatwym zadaniem.
Dużo o tym słyszałam, słyszałam o hymnie, no i uważam, że, że trzeba zamigać hymn, trzeba zamigać dla głuchych, pokazać, że my też to potrafimy zrobić i kibicować, kibicować naszej, naszej drużynie i myślę, że, że warto to zrobić i pokazać się.
Te niezwykłe wykonanie hymnu było dużym zaskoczeniem dla organizatorów. Specjalny autobus odwiedził już kilkadziesiąt miast, ale to w Wałbrzychu po raz pierwszy zamigano Mazurka.
Pierwszy raz zupełnie niesamowite przeżycie, świetnie wyszło. E, właśnie tacy, to, to, ta akcja wyzwala tak, wyzwala tak fajne, fajne emocje, przychodzą tak niesamowici ludzie, nigdy, nigdy nie przypuszczałem, że takie nagranie może się odbyć, a się odbyło, wyszło fantastycznie. Państwo wyszli też bardzo szczęśliwi, poruszeni, więc myślę, że, że o to chodzi.
Dzięki takim wyczynom głusi zwracają uwagę osób zdrowych, którzy to coraz częściej zaczynają naukę języka migowego.
Coraz więcej, coraz więcej z racji tego, że ustawa weszła już w życie o języku migowym, jest coraz więcej, jest większe zapotrzebowanie już teraz urzędy, instytucje, ale wcześniej też osoby chciały, głównie młodsze osoby, młode osoby niż starsze, jest coraz więcej tych osób. Najpierw takie osoby mówiły po to, żeby zdobyć dodatkowe kwalifikacje, a, a teraz żeby rzeczywiście pomagać tym osobom, bo osoby słyszące mogą się nauczyć języka migowego, osoby głuche no nie nauczą się słyszeć, więc jak gdyby tutaj w tą stronę wychodzą naprzeciw.
Grupa głuchych, która odważyła się zamigać hymn Polski po swoim występie, odczuła ulgę, ale i też poczucie, że choroba nie jest przeszkodą, aby zrobić coś bardzo ważnego i w ten sposób dodać otuchy innym osobom niesłyszącym.